Rzucić na ciebie rozproszenie magii czy cios psioniczny?
Nie mam obrony na psioniczny, więc chyba to będzie bardziej skuteczne.
Chłopaki, co to za bałagan w kuchni?
No przepraszam, nie zdążyłem posprzątać.
Przepraszam, mamo, ale muszę zaprotestować. To ja zrobiłem bałagan, a Rafał mnie tylko kryje.
W takim razie za nieposłuszeństwo szlaban na kompa.
Przykro mi.
A ty za kłamstwo też.
Razem raźniej!
Razem raźniej! I tak ją kocham.
Ja bardziej.
<laughs> Nie, ja.
Przestań.
Ej, dziewczyny, widziałyście ostatnie zdjęcie Tadka?
Pokaż.
Patrzcie, jakie ciasteczko!
Wow. Super.
Hej!
Czego?
Co robicie?
Obgadujemy chłopaków z twojej klasy.
A wiedziałyście, że Tomek zrobił sobie nowy kolczyk?
Gdzie?
A Tomek to się normalnie buja w Ani.
Co ty dajesz?
No co ty? 100% zakochanego poznam na kilometr.
Kasia, ale masz super brata.
Wiem.
Jacek!
No?
Poszedłbyś za mnie na egzamin z mikroekonomii?
Jasne, Placek. <laughs> Żaden problem.
Dzięki.
Na razie.
Tradycyjnie kolejny pretor przyjmował przepisy poprzednika, ewentualnie dopisując jakieś tam nowe rzeczy do edyktu. Bardzo się cieszę, ponieważ Rzymianie wymyślili tak naprawdę podstawę prawną. I co? Zdałeś ten egzamin? Tak. Gratuluję, panie magistrze! Co? A, i dostajesz się też na prawo. Jesteś na drugim roku. Ja? Prawnik?
Dobra, jak stąd weźmiemy tangens, dodamy cosinus, dodamy cosinusa, gdzie się... Kurwa! Czarek, no nie mogę się uczyć!
A, sorry, sorry, już ściszam.
Męczy mnie, że nie wiem, co to za bit. Jest zajebisty.
Co nie?
Wiedziałam, że wziął moją ładowarkę. Jak on mógł to ukryć? Młody, pozwól tu na chwilę. Widziałam, że dostałeś pałę z matmy. Chyba nie chcesz, żeby się mama dowiedziała, więc załatwiłam ci korepetytora.
Słucham?
Mama nie dowie się o twoich złych ocenach, bo już nie będziesz ich miał.
Super! Teraz ty.
Nie, teraz ty.
Nie no, mówiłem ci, twoja kolej.
Nie, teraz ty.
Ja byłem ostatnio.
Ty!
Ostatni raz powtarzam, ty wybierasz, co oglądamy.
Wiesz co, chciałam ci tylko pożyczyć te dżinsy. Ale teraz widzę, jak dobrze w nich wyglądasz. Wiesz co? Weź je sobie.
Serio?
No.
Wiem, że nie masz pieniędzy, dlatego kupiłem mamie prezent na urodziny za swoje oszczędności.
Ale...
Ale. Ale powiem, że od nas dwóch. Nie martw się.
O.
Kasia! Poczytaj mi coś.
Co takiego?
Nie wiem, bajkę.
Młody, my tu mieliśmy, no wiesz.
Właśnie.
O fuj.
Młody, odsłoń oczy.
Dostałaś wiadomość.
No, możesz mi przeczytać?
Wow, ale ona musi o siebie dbać! O nie! Moja siostra łysieje!
Rafał! Mogę zagrać?
No pewnie, przecież to gra online, mogę przerwać w każdej chwili.
A mogę zainstalować Legendy Miecza? To tylko 8 giga.
No pewnie, przecież mam... Znaczy mamy 60 gigabajtów w plusie. Więc od razu ściągnij sobie jeszcze dodatek. I wiesz co? Masz. Po prostu masz moje pieniądze.
<laughs> Kocham cię, braciszku.
Hej, siostra! Przyszli moi koledzy, możemy pogrzebać w twoich rzeczach?
Jasne!
A hasło do Fejsa to twoja data urodzenia i inicjały!
Tak, tak!
Dobra, papa!
Chłopaki, dlaczego ja w dużym pokoju czuję papierosy?
To Czarek chciał spróbować.
Czaruś? To prawda?
Tak, ale na szczęście był tam Rafał, spoliczkował mnie i po ojcowsku wytłumaczył, jakie mogą być konsekwencje mojej głupoty.
No, i dobrze zrobił.
Dzieci! Laptopa wam wzięłam do gier.
Wow!
Z jakiej okazji?
Bez okazji. W plusie była promocja, a do tego internet 60 giga macie. Proszę, podzielcie się nim grzecznie.
Super! Wow!
No weź, daj mi w końcu.
No proszę, proszę, jeszcze tylko chwilkę.
Też chcę popatrzeć, jak ty grasz.
Obiecuję, ostatnia misja. No dawaj. Zobacz, młody. To twoje zdjęcie z rodzicami. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego jesteś do nich taki podobny?
Nie.
Bo nie jesteś adoptowany. Jesteś ich rodzonym synem.
To dlaczego ciebie nie ma na tym zdjęciu?
Bo ja jestem z domu dziecka.
Mamo! Rafał znowu mówi, że nie jestem adoptowany! <laughs>
Wiesz co, skoro ty nie dostałaś kieszonkowego, no to ja też nie wezmę. Musi być jakaś sprawiedliwość.
To dawaj jeszcze numer do byłego.
Co robicie?
Gramy w mega krwawą grę. Najpierw trzeba zabić wszystkich ludzi, potem wbić ich na pale, a wygrywa ten, czyje ciało sunie się jako ostatnie.
Co?
Mama! <laughs> Przecież siedzimy w ogrodniczkach. Oglądamy filmik, jak uprawiać rzodkiew. <laughs> Na parapecie.
Oj, dzieci, dzieci.
Mam cię! Powiedz to!
Nie!
No gadaj!
Kocham cię, gnoju!
Ja ciebie też, ty mała gnido! Przegrałeś, więc ja zmywam naczynia.
Nie! Ja zmywam!
Chłopaki! Ja pozmywam, a wy sobie poróbcie coś, nie wiem, pograjcie w komputera.